Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Jaki prezent można sprawić babciom i dziadkom w dniu ich święta? O tym już za chwilę powiemy w naszym programie, ale rozpoczynamy od koncertu charytatywnego, który odbył się w kościele Świętego Rocha. Zapraszam. W styczniu na Nowym Mieście nie braknie imprez charytatywnych. W środę dwudziestego drugiego stycznia naszej kamery nie mogło zabraknąć w kościele Świętego Rocha, gdzie duszpasterstwo akademickie zorganizowało specjalny koncert, w trakcie którego zbierało pieniądze na bardzo szczytny cel.
Tu w duszpasterstwie zajmujemy się organizowaniem czasu i spędzaniem czasu z naszymi podopiecznymi, którzy jeżdżą na wózkach lub mają inne niepełnosprawności. I co roku organizujemy dla nich obóz w wakacje. Taki obóz to dla wielu jedyna okazja, żeby w ogóle gdzieś wyjechać. Dlatego co roku staramy się go zorganizować, ale co roku jest też bardzo trudno o fundusze. I staramy się szukać w wielu źródłach. Sprzedajemy ciastka, kartki pocztowe, świąteczne. I koncert jest właśnie kolejnym takim sposobem na zebranie jakichś pieniędzy.
Koncert charytatywny na tak dużą skalę członkowie duszpasterstwa zorganizowali po raz pierwszy, a do udziału w akcji zaprosili aż trzy grupy muzyczne. Jeszcze przed koncertem zaglądamy na próbę Sołackiego Chóru Kameralnego. Chór założony siedem lat temu przez Mariannę Majchrzak chętnie angażuje się w przedsięwzięcia charytatywne.
Niedawno śpiewaliśmy w Domu Pomocy Społecznej, także takie kolędowanie w ogóle sprzyja temu, żeby radość tego śpiewania no, dzielić z innymi.
Teraz czas zajrzeć na koncert. Orkiestra Kulturka i Szacuneczek, która wystąpiła jako pierwsza, to zespół międzypokoleniowy. Jego trzon stanowią instrumenty dęte. Muzycy orkiestry wywodzą się z poznańskiej Śródki. Popisy wokalne rozpoczęła grupa Before. Cztery śpiewające panie wywodzą się z chóru kameralnego Uniwersytetu Adama Mickiewicza.
Pomiędzy występami publiczność mogła obejrzeć materiały filmowe, na których osoby niepełnosprawne wyrażają wdzięczność za pomoc w organizacji letniego wypoczynku. Już teraz można im życzyć udanego tegorocznego obozu. A teraz coś dla babć i dziadków. Ich święto wypadło we wtorek i środę, ale już w niedzielę dziewiętnastego stycznia na specjalny koncert dziadkowie zostali zaproszeni do kościoła pod wezwaniem świętego Jana Apostoła i Ewangelisty na ulicy Falistej. Kolendy i pastorałki dziadkom śpiewał zespół dziecięco-młodzieżowy Solideo.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna.
Zespołem Solideo kierują Monika i Michał Dudziakowie. Muzykują w parafii na Starołęce od trzech lat. Jak stwierdza pani Monika, przede wszystkim dla Jezusa. Najmłodsi chórzyści chcieli jednak swoim talentem uradować także dziadków i babcie.
Wiadomo, że w dzisiejszych czasach bez babci i dziadka bardzo trudno sobie poradzić, bo jak obserwujemy, to oni pomagają rodzicom na każdym kroku, dlatego chcielibyśmy chociaż w ten sposób im podziękować i stąd ten koncert, który żeśmy zorganizowali.
Wśród nocnej ciszy.
Najmłodsza artystka zespołu Solideo ma zaledwie cztery lata, najstarsi chórzyści chodzą do gimnazjum. Występ dla babć i dziadków był dla nich dużym przeżyciem. W artystycznym wyzwaniu zespołowi pomógł sam ksiądz proboszcz.
Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Panną asystują przy boku, przy boku.
Ten niedzielny koncert był praktycznie takim pierwszym, można by powiedzieć, występem pozaliturgicznym tego zespołu. Wcześniej zespół uczestniczył już tradycyjnie w jasełkach z okazji Dnia Babci i Dnia Dziadka. W tym roku podjęliśmy decyzję, że nie będziemy organizować jasełek, ale zorganizujemy coś w formie koncertu.
Taki koncert nie zdarza się co dzień, zespołu Solideo można jednak słuchać w każdą niedzielę w czasie dziecięcej mszy świętej.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna.
Kolendy rozbrzmiewają nie tylko w kościołach. We wtorek czternastego stycznia śpiewali je seniorzy klubu Złota Jesień z osiedla Powstań Narodowych, ale nie sami, tylko w towarzystwie gości, którzy tego dnia zjawili się w ich klubie.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasnościach promienistej brodzi.
Oto zespół Dębowy Liść z Suchego Lasu i Jagoda Podleśna. Na osiedle Powstań Narodowych pani Jagoda przyjechała ze swoim programem Jagienka i jej goście.
Koncerty te odbywają się w domach pomocy społecznej, w klubach seniora i w hospicjum. W hospicjum raz w miesiącu się zobowiązałam robić koncerty dla tych obłożnie chorych.
W różnych częściach naszego miasta oraz w okolicach Poznania pani Jagoda w ramach swojego programu wystąpiła już prawie dwieście razy. Wtorkowy koncert w Złotej Jesieni to jej drugie odwiedziny na osiedlu Powstań Narodowych. Dla seniorów śpiewała nie tylko z chórem Dębowy Liść, ale także solo.
Izquierda, derecha,
Targi Aktywni pięćdziesiąt plus dopiero w kwietniu, ale seniorzy z Rataj już teraz się do nich przygotowują. Nasza kamera zajrzała na zajęcia terapii tańcem w Domu Kultury Orle Gniazdo na osiedlu Lecha. Uczestnicy zajęć pod kierunkiem Olgi Kuźmińskiej przygotowują układ choreograficzny, który pokażą w czasie targów. Terapia tańcem w Orlim Gnieździe cieszy się od lat wielkim powodzeniem.
Tu w Orlim ćwiczymy już w Orlim ósmy rok. I są panie, które chodzą osiem lat i dłużej, bo wcześniej pracowałam w uniwersytecie, także ta terapia tańcem kwitnie, że tak powiem. I zachęcam panów też. <laughs>
Na zajęciach seniorzy nie tylko tańczą, ale także ćwiczą. Gimnastyka pomaga im w codziennym życiu.
Noga w bok.
Ćwiczymy dlatego, żeby się czuć co najmniej tak dobrze jak ja, a może nawet i lepiej. <laughs> Także dlatego ćwiczymy. To jest piękna sprawa dla starszych ludzi, że ja mogę coś dla nich zrobić, a oni odwzajemniają się wielkim uśmiechem, podziękowaniem, tym, że przychodzą, że są radośni, szczęśliwi i każdego, każ-, na każdych zajęciach tak jest.
W tym roku Olga Kuźmińska obchodzi jubileusz pięćdziesięciolecia pracy artystycznej, który uświetni specjalny program artystyczny. To wydarzenie już w maju. Mamy nadzieję, że uda nam się pokazać je Państwu w Kulturze pod ręką. A teraz zapraszamy do świata teatru najmłodszych mieszkańców Rataj. Ten świat można poznawać w Domu Kultury Jędruś na osiedlu Armii Krajowej, a przewodnikiem w tym świecie jest Katarzyna Piątek, absolwentka kulturoznawstwa, instruktorka teatralna. Uczestnicy zajęć będą mogli nauczyć się na nich podstaw aktorskiego warsztatu.
Jest emisja głosu, jest rozgrzewka ciała, jest praca z wyobraźnią, improwizacja, jakiś taniec. Z dziećmi no to wszystko się tak naprawdę opiera na zabawie, ale gdzieś tam właśnie staram się przemycić techniki teatralne.
W teatralnych zabawach uczestniczyli już uczniowie najmłodszych klas szkoły podstawowej numer osiemnaście z osiedla Armii Krajowej. Jak pracuje się z najmłodszymi?
Trzeba się przede wszystkim bawić. Najpierw trzeba właśnie pozwolić im się wyszaleć, więc są to jakieś takie zabawy, gdzie niby się przeobrażamy w kotka czy myszkę albo w jakąś amebę, ale tak naprawdę będziemy biegać, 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 żeby się rozładować. Później trzeba się trochę skupić właśnie, wyciszyć, więc na przykład można sobie wyobrazić, że jest się jakimś nasionkiem, które ma rozkwitnąć, albo balonikiem, który spuszcza z siebie powietrze. No i później właśnie muzyka to jest to, co dzieci lubią, więc jakieś elementy tańca, elementy mm, znieruchomienia, bo dzieciom jest trudno tak naprawdę wytrzymać w bezruchu, więc jest to dla nich wyzwanie. No i też właśnie dzisiaj próbowaliśmy rozgrzać sobie buzię, trochę podziałać z wyobraźnią.
Ale zabawę w teatr Katarzyna Piątek proponuje nie tylko najmłodszym dzieciom. Do Jędrusia zaprasza trzy grupy wiekowe. Górna granica to osiemnaście lat. Na starszych czekają już poważniejsze teatralne zadania. Zajęcia będą się odbywały w środy po południu. Więcej informacji w Domu Kultury Jędruś. Dziś w naszym programie to już wszystko. Ja zapraszam Państwa na następne wydanie Kultury pod ręką, a spotkamy się w ostatnim dniu stycznia.